Cześć! Do przygotowania dzisiejszej pracy, czyli bałwanka, potrzebne nam będą pusta przezroczysta buteleczka, wata, brokat, kolorowy papier samoprzylepny, plastikowe oczka, klej, kawałek kolorowego materiału, papier piankowy, taśma dwustronna oraz znajomość treści naszej bajki pod tytułem Ferie Kubusia. Link do bajki na dole. Gdy weźmiemy już przygotowaną przezroczystą buteleczkę, z waty formujemy kuleczki i wrzucamy je do środka. Muszą one zapełnić całą naszą buteleczkę. Później przyklejamy do boku buteleczki oczy. W tym celu potrzebny będzie nam klej. Jeśli nie mamy gotowych oczek, możemy namalować je na przykład markerem lub wyciąć z papieru. Następnie do kulek z waty dosypujemy wybrany przez nas brokat i mieszamy tak, aby rozsypał się równomiernie w buteleczce. Teraz czas na nos. Bierzemy pomarańczowy papier i wycinamy kawałeczek pasujący kształtem do marchewki, a następnie przyklejamy go tuż pod oczami bałwanka. Kiedy nasz bałwanek będzie miał już nos, wycinamy dla niego szalik. Możemy go stworzyć z kawałka materiału lub specjalnego papieru samoprzylepnego. Owijamy bałwanka szalikiem w taki sposób, jaki nam się najbardziej podoba. Pora na czapeczkę. Do jej wykonania używamy papieru piankowego lub też zwykłego, z którego wycinamy pasek oraz kółeczko i sklejamy taśmą dwustronną, po czym nakładamy bałwankowi na głowę.
Jeśli kółko wycięło nam się nierówno, przycinamy je, aby pasowało do dolnego paska. Teraz możemy pozbyć się plastikowego kółeczka, które zostało po nakrętce. Byle ostrożnie. Jeśli mamy ochotę, ozdabiamy garderobę bałwanka koralikami, cekinami i innymi błyskotkami. Pomocna będzie taśma dwustronna. Gotowe! Jak dacie na imię swojemu bałwankowi? Piszcie w komentarzach. Pozdrawiamy Was cieplutko.